Waga, dobry wieczór. Dobra energia. Uwagi. Ym, waga znalazła coś lub kogoś, ym, co bardzo dobrze na nią wpływa. Coś, coś co tutaj dosta- y, jeszcze raz, to co daje wadze zastrzyk energii. Bardzo pozytywne. Bardzo pozytywne. Hmm. Powiem szczerze, że Państwo spod znaku wagi słuchają swojej intuicji i bardzo dobrze na tym wychodzą. Wychodzą na tym wybornie. I teraz pytanie, czym to będzie. Natomiast póki co jest to sprawa drugorzędna. Sprawa pierwszorzędna to jest taka, że waga, będąc świadomą tego, że odbiera rzeczywistość na swój sposób i o, jest wierna podszeptom intuicyjnym, um, omija przeszkody. Omija przeszkody. Jest tutaj bardzo dobry akcent, e, bardzo dobry efekt tego, że waga słucha intuicji. I coś tutaj zdrowieje. Być może sama waga zdrowieje lub jakaś sprawa zdrowieje. Jakąś sprawę udaje się załatwić. Natomiast tu jest dość wyraźnie pokazana mi taka informacja. To, że waga czegoś się nie podejmuje, jest uratowaniem skóry. To, że waga nie decyduje się na coś, jest właściwie taką rzeczą, która no taką ochronną, ale też wypowiedzenie umowy słyszę.
Czyżbyśmy tutaj mieli zawodowy aspekt uwagi? Czyli jeszcze raz, o, waga nie podejmuje jakiegoś działania, pokazało mi się wypowiedzenie umowy. Państwo spod znaku wagi mogli być zagrożeni utratą pracy. Nie, <clears throat> nie stało się to i waga czuje ulgę. Skóra cała. Jakieś obwinienie, zaprzysiężenie. Obwinienie. Waga tu mogła być obwiniona o coś. Nie znaleziono dowodów i waga zostaje w pracy. No dobrze, co tutaj e, działa tak uzdrawiająco na wagę? Ale to bardzo uzdrawiająco właściwie. To są takie energie, o, że, że chce się żyć pełną piersią. Aha. Wadze tutaj została zaproponowana jakaś inna oferta. Inaczej, jeszcze raz. Waga pracuje na tym stanowisku, w tej pracy, w której jest. W międzyczasie zostaje jej zaproponowana inna oferta pracy. Waga mówi nie, bo słucha intuicji, wie, że coś jest tutaj szemrane, wie, że coś jest nie tak, nie zgadza się na tę ofertę, zostaje tu, gdzie jest i jest z tego powodu przeszczęśliwa, bo się okazało, że był jakiś przekręt, że było tak nie do końca wyjaśnione.
Coś na zasadzie drobnego druku, że tam są poukrywane te najsmaczniejsze kąski i najniebezpieczniejsze. Ale waga, no właśnie, skóra cała, czyli bez uszkodzeń, czyli właśnie tutaj coś waga powiedziała nie, sprzeciwiła się i wyszło na tym bardzo dobrze. Na tej konkretnej pracy, na tym, co zostało tu zaoferowane. Zdecydowanie. I waga śpi spokojnie. Bardzo tu, bardzo dobrą energię czuć od Państwa. Takiego energię, takiego uśmiechu, zadowolenia, satysfakcji z samego siebie. Takiej dumy, że mimo, że tamta, tamta oferta pachniała niesamowicie dobrze i kusząco, najpiękniejszymi kwiatami, jednak okazało się, że w tych kwiatach są same robaki. I waga wiedziała, co jest grane. Powiedziała nie. I duma, nie, nie da się tego opisać nawet. Nie da się nawet określić słowami, chyba w żadnym języku istniejącym, jak bardzo waga jest z siebie dumna i zadowolona, jaką ma satysfakcję i takie wewnętrzne spełnienie, bo ominęła pułapkę. I dlatego, no tutaj wręcz powiem, waga w skowronkach. A niesamowicie zadowolona. Ale tak jak mówię, słowo zadowolony to jest nic w porównaniu, co się dzieje w środku, we wnętrzu. Czyli waga sobie tutaj um, po raz kolejny udowodniła, że intuicja nigdy nie kłamie. Intuicja nigdy nie sprowadzi na manowce. A było tutaj naprawdę kusząco, było tutaj o, atrakcyjnie, jeżeli chodzi o tę drugą ofertę. Druga sprawa to jest hmm, brak akcji. To jest właściwie kontynuacja tego aspektu, bo jest brak akcji i wyjście cało, ominięcie przeszkody.
Pokazała mi się brunetka. Brunetka w, o, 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 w oficjalnym stroju, w kostiumie czarnym lub w ogóle ciemnym. Um, I tutaj zdecydowanie, tutaj jest zdecydowanie, że nie odpowiem na tę wiadomość, nie odpowiem na tę ofertę, mimo że mi mówiono, że ona jest... Mm, nie, nie nazywając tego szantażem, na, na zasadzie proszę przyjąć ofertę, póki jest ważna. Czyli tutaj wręcz takie ponaglanie wagi co do e, przyjęcia e, te, tej oferty, a tutaj e, było zdecydowane nie. No dobrze. E, I waga się decyduje, i waga bardzo dobrze zrobiła. Teraz Państwu pokazuję <laughs> ku uświadomieniu, co by się stało, gdyby Państwo przyjęli tę ofertę. Punkt pierwszy. Mamy ofertę, prawda? Mamy pokazaną tę ofertę. Przyjmij. Ona jest atrakcyjna, przyjmij ją. A proszę przyjąć ofertę, póki jest ważna. W tle ponaglanie jeszcze czasu. Czasem. Punkt numer drugi. Co by było, gdyby Państwo przyjęli tę ofertę? Państwo przyjmują ofertę. Stwarza to problem w taki sposób, że trzeba by było um, włożyć o wiele więcej środków finansowych w to. Nadprogramowo. Do tego stopnia, że waga w pewnym momencie chciałaby się wycofać z umowy, ponieważ po prostu dochodzi tu do przesady. Punkt trzeci.
Albo waga em, pluje sobie w brodę i żałuje, o, izoluje się, zamyka, nie chce z nikim rozmawiać, łamane na więzienie, łamane na straszenie więzieniem. Punkt czwarty. Państwo przyjmują ofertę, tracą zdrowie. Dosłownie, tracą Państwo na tym zdrowie. Ponieważ okazuje się, że nie było tak, jak obiecywano i właściwie mm, jedno wielkie żałowanie i wyzywanie samego siebie. Jak można było coś takiego zrobić, jak można było na to się zdecydować. Punkt piąty. Państwo decydują się na ofertę. Jest Państwu obiecane, um, pana, pani problemy się kończą. Państwo wierzą. To jest obiecanka już rasowa. Państwa problemy się kończą. Co za tym idzie? Punkt szósty. Choroba. E, gorzkie pożałowanie tego, co się zrobiło. W sensie zgoda na tę ofertę. Punkt siódmy. Przyjmują Państwo ofertę, a pojawia się paranoja, pojawiają się problemy natury psychicznej, lżejsze, cięższe. Psychika się pokazuje. Bardzo naruszona. Po prostu chęć zastrzelenia się tutaj jest. Punkt ósmy. Przyjmują Państwo ofertę, tracą pieniądze. Bardzo dużo.
Punkt dziewiąty i ostatni. Cieszą się Państwo z tych pieniędzy, które zostały, a zostało ich niewiele. W sensie takim, że o, muszą Państwo radykalnie zmienić i styl życia, bo po prostu zostały utopione pieniądze najzwyczajniej w świecie. A po drugie, jest taka, zmienia się tu mentalność, że wcześniej, kiedy były te pieniądze, no po prostu się o nich aż tak bardzo nie myślało. A tutaj pojawiają się takie powiedzenia w stylu: dobrze, że w ogóle coś mam. Dobrze, że w ogóle mam na życie. Mimo że wcześniej Państwo czegoś takiego nie mówili. A teraz mm, coraz częściej pojawiają się właśnie frazy typu muszę oszczędzać, e, straciłem pieniądze, mm, dobrze, że w ogóle coś mam, dobrze, że mam co do garnka włożyć. To jest wszystko, co by się wydarzyło, gdyby Państwo przyjęli tę ofertę. Mam nadzieję, że to jest wyłącznie gdybanie i tryb przypuszczający, a nie rzeczywistość. Więc po prostu Państwu się udało. Koncer- koncertowo dobrze Państwu się tutaj udało, że ta intuicja, która nigdy się nie myli, ona tak, popro- tak poprowadziła Państwa, że mają Państwo nadal te pieniądze. Kto wie, co by było, gdyby, w sensie, co by się z państwem stało, gdyby te pieniądze po prostu wyparowały. Zostały tam zainwestowane, gdzie nie powinny. I jak wtedy wyglądałoby życie? Mm-hmm.
<laughs> Nie muszą się Państwo teraz martwić o nic. Absolutnie o nic. Mhm. To, to mam cały czas, szczerze mówiąc, te same energie. To, że Państwo zakończyli definitywnie ten temat, e, po prostu uratowało to pan, Państwu życie. E, nie muszą się Państwo martwić. Pieniądze są. Hmm. A stratna jest ta osoba, która Państwu to zaproponowała, się okazuje. Ponieważ tak jakby, tak jakby tamta osoba, ta osoba, która Państwu to proponowała, miała też jakieś profity finansowe z tego powodu, że kogoś przekona do przyjęcia tej oferty. Natomiast, ale ja powiem szczerze, czuję tutaj bardzo duże pieniądze. Natomiast to, że waga intuicyjnie poczuła, powiedziała nie, zastosowała się, tamta osoba straciła pieniądze albo po prostu nie ma tego przychodu, na którym jej zależało. Po prostu pokazuje mi się osoba, e, czy, czy jakiś przedsiębiorca, bankier, po prostu, który to on sobie pluje w twarz, bo być może perswazja się nie udała, ale no nie zarobił. Nie na wadze. Po prostu nie zarobił. jeden zero dla wagi. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.